Dobra, teraz trzeba liznąć trochę natury, trochę świeżego powietrza i dotlenić ten mózg po ciężkiej pracy. Generalnie wiecie, lasy w Holandii nie są takie jak w Polsce, ale jak się postaracie, to na pewno coś znajdziecie. 10 minut autem i mamy taki piękny lasek, taki piękny klimacik. I dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak najczęściej Polacy sobie dorabiają za granicą. Bo wiadomo, że przeciętny Polak chodzi do pracy, ale jest mnóstwo ludzi, która chciałaby sobie w jakiś sposób dorobić, czyli zarobić więcej, zrobić więcej niż ponad przeciętną pracę. Może zacznijmy najpierw od tych legalnych pomysłów, w jaki sposób sobie dorabiają Polacy legalnie, a później pogadamy sobie, jak zarabiają i dorabiają sobie Polacy nielegalnie. Więc od tych legalnych rzeczy, no słuchajcie, no ostatnim czasem to chyba każdy wie, że bardzo popularne jest tak zwane Uber i różne te takie portale, które dostarczają żywność. I niektórzy Polacy w większych miastach sobie po prostu dorabiają. Zakładają te aplikacje, jeżdżą rowerami i rozwożą po prostu jedzenie. No z takim jednym chyba z popularnych jest Uber. Możecie dowozić ludzi, możecie dowozić jedzenie. I wiem, że dużo Polaków w takim kraju jak na przykład Holandia czy Niemcy dorabia sobie i możemy też często spotkać, że kręcą z tego różne treści na TikToku, tak? Możemy zobaczyć sobie takie krótkie filmy, które kręcą na TikToku i pokazują, jak rozwożą to jedzenie i tak sobie dorabiają. Druga sprawa jest taka, że dużo ludzi dorabia sobie w soboty, że na przykład mają dodatkową pracę. Na przykład ja mam kolegę, który normalnie jest zatrudniony w pewnej pracy, ale pochodził po agencjach i poszukał sobie dodatkowej pracy na sobotę. Bo u niego w pracy pracują tylko od poniedziałku do piątku, więc wpadł na pomysł, że pójdzie do agencji i poszuka typowo pracy na sobotę. No i znalazł i pracuje sobie w soboty. Także jeżeli chcecie sobie dorobić, to możecie po prostu pochodzić po agencjach pracy, większych, mniejszych i podkreślić, że macie stałą pracę, ale szukacie czegoś, żeby sobie dorobić. Także w taki sposób na pewno też dorabiają. No i co jeszcze robią? Widzowie, no jeżeli chodzi o kobiety, to kobiety sobie dorabiają w taki sposób, że robią paznokcie, robią rzęsy, jakieś makijaże. Naprawdę tutaj w Holandii jest mnóstwo Polek, które zajmuje się właśnie tym kierunkiem. I tak sobie dorabiają, nie? Że w tygodniu pracują, a na weekendy na przykład dziewczyny robią paznokcie lub różnego typu makijaże. Może trochę przesadziłem z tą nielegalnością, bo generalnie No wszystkie rzeczy, które są robione i nie są opodatkowane, to można powiedzieć, że są nielegalne, nie? No żyjemy w takich czasach, że jeżeli za coś bierzemy pieniądze, za jakąś usługę i nie płacimy za to podatków, no to staje się to nielegalne. A chyba większość tych prac, takich, które będę wymieniał, to są nielegalne. No bo zobaczcie, masa ludzi tutaj dorabia sobie na przykład w Holandii w taki sposób, że dowożą ludzi, na przykład dają sobie ogłoszenia na weekendy, że ktoś tam kogoś dowiezie, transport 24 godziny na dobę. No i słuchajcie, ja sam kiedyś korzystałem z takiego transportu. Potrzebujecie jechać na lotnisko, dzwonicie do gościa, płacicie mu hajs, on po was przyjeżdża, was zawozi, później was odbiera. Kiedyś pamiętam, jechaliśmy na mega imprezę, było nas chyba z 6 osób i tak samo znalazłem transport w internecie, gościu przyjechał, zawiózł nas, później nad ranem nas odebrał i dowiózł do domu. I dobra, może wydawać się to, że te ceny są wygórowane i drogo, jeżeli ktoś ci powie, że przyjedzie po ciebie i cię odwiezie i zawiezie powiedzmy za 200 euro i ty sobie pomyślisz, kurczę, 200 euro to jest kupa kasy. No ale jak jedzie was na przykład 4 osoby, jadą 4 osoby, albo 5, albo 6, jak ktoś ma busa, no to wtedy wszyscy się zrzucacie i ta kwota nie robi się wcale taka duża. A wiadomo, czasem jest tak, że każdy chce sobie wypić, zaimprezować i ludzie wolą zrzucić się, dać ten hajs i po prostu mieć spokojną głowę, że jedziecie sobie, zabalujecie, ktoś po was przyjedzie, ktoś was odwiezie, a wy po prostu macie spokojną głowę, możecie pić, bawić się do rana, robić co tak naprawdę chcecie. Nie ma z tym problemu, także dużo osób sobie właśnie w ten sposób dorabia, że proponują jakieś transporty, dowózki na lotnisko, na imprezy, po prostu transport 24-godzinny. Dobra, dość takim popularnym dorabianiem wśród Polaków, jednym chyba z bardziej kontrowersyjnych, to jest to, że wiecie, to było od zawsze. Jak ja mieszkałem 17 lat temu na domku agencyjnym, to już to było. Mianowicie chodzi o to, że ludzie kupują sobie na przykład piwa w sklepie 4, 5, 6 krat browarów i sprzedają je na weekend. Na przykład w jakichś mniejszych miastach, jak mieszkacie na domku agencyjnym i powiedzmy jest na domku 50 osób, no i ludzie sobie w weekend balują, piją. No i wiadomo, budzą się w niedzielę i chcą leczyć kaca czym? Browarkiem. Nie mają gdzie kupić, bo po pierwsze jest daleko do sklepu, po drugie w mniejszych miejscowościach wszystkie sklepy są zamknięte, więc Polacy wpadli na genialny pomysł, że będą sprzedawać na przykład piwa, nie? No i tak się działo, że gościu kupował powiedzmy piwo za euro, a w niedzielę sprzedawał jedno piwo za 3 euro i uwierzcie mi, że chętnych nie brakowało. Jak ktoś się rano obudził z bolącą głową, to zasuwał pod siódemkę do Romana po browara. No i tak też dorabiają do tej pory, że po prostu robią sobie większe zapasy alkoholu, a w niedzielę je sprzedają, ale to generalnie działa na domkach agencyjnych lub w mniejszych miejscowościach, gdzie po prostu sklepy są zamknięte, jest dużo Polaków, no to ktoś jak ma nawet swoje mieszkanie, to robi sobie takie zapasy i jest pod telefonem i na tym też zarabiają i czepią niezłą kasę. Kolejną sprawą i kolejną rzeczą jest, w jaki sposób POLACY sobie dorabiają, no to wiadomo, wynajem pokoi, tak? Ktoś ma swoje mieszkanie, mieszka przykładowo sam lub ma jakiś wolny pokój, to je wynajmuje, a w Holandii jest naprawdę na wynajmie dobra kasa, bo sam wynajem małego mieszkania jest już drogi i na przykład pokój, wynajęcie pokoju w takiej miejscowości, gdzie tutaj widzicie za mną, to jest miejscowość Kampen, prowincja Overijssel, powiedzmy około 50 tysięcy mieszkańców, no to wynajęcie pokoju w takim miejscu kosztuje około 600 euro. Tak 6 stówek, 6,5, czasem 7, gdzieniegdzie znajdziecie za 5, za 5,5, ale taka średnia cena to jest 6 stówek na miesiąc i dużo Polaków właśnie wynajmuje te pokoje. Mało tego, niektórzy POLACY odsprzedają też meldunki. Czyli jak macie swoje mieszkanie i możecie kogoś zameldować, a ktoś potrzebuje meldunek, no to odkupuje od Was ten meldunek i też na tym jest dobra kasa. Niektórzy biorą jednorazowo, a na przykład słyszałem, że są osoby, które biorą po prostu miesięcznie po 100 euro, 150, 200 za to, że ktoś ma meldunek. I teraz zastanowicie się, ale po co komuś meldunek? No jak jest ten meldunek, to naprawdę tutaj osoba, która ma meldunek, może więcej rzeczy załatwić związanych z różnymi potrzebami socjalnymi, urzędowymi i tak dalej. Także niektórzy po prostu wynajmują gdzieś pokój u kogoś, nie mają meldunku i są w stanie zapłacić za ten meldunek. I nasi POLACY właśnie wpadli na taki genialny pomysł, że będą sprzedawać meldunki. I tak, sprzedają po prostu meldunki. Więc podsumowując dzisiejszy odcinek, to naprawdę można sobie pokombinować i można sobie znaleźć jak najbardziej dodatkowe dochody. Od tego, że POLACY wykonują różnego rodzaju fuchy, jakieś prace dorywcze, wynajmują pokój czy sprzedają na przykład browarki, tak jak Wam mówiłem wcześniej. Także my jesteśmy kreatywni i kto chce, ten pieniądze zawsze znajdzie. Jeżeli coś pominąłem i macie jakiś ciekawy temat, w jaki sposób jeszcze POLACY dorabiają się za granicą, zostaw komentarz pod tym filmem, a ja i widzowie na pewno go przeczytamy i się podzielimy swoją opinią. Dziękuję za uwagę, wszystkiego dobrego i widzimy się w kolejnym Daily Vlogu. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego.